Dzisiaj odcinek poświęcony targom staroci. Wybieram się do Wodzisławia Śląskiego na, na rynek. Mm, lubię tam jeździć, tam w sumie jest taka fajna rodzinna atmosfera. Mam nadzieję, że będą jacyś wystawcy. Znaczy jacyś będą na pewno, ale żeby ich było sporo. Jest coś chłodno. Mamy w sumie początek marca. Ale mam nadzieję i liczę na coś fajnego, na jakieś fajne znajdki. Na pewno będę skupiał się na poszukiwaniu jakichś ciekawych, starych zegarków. No to co, widzimy się na miejscu. Do zobaczenia na pierwszym stanowisku. No i jesteśmy na miejscu. Ja idę w kierunku wystawców. Mam nadzieję, że tam ktokolwiek będzie, bo jest dzisiaj mega zimno. Ale najwyżej zaliczę dobry spacer niedzielny. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w niedzielę, bo powiedziałem, że w niedzielę, ale to jest zawsze pierwsza niedziela miesiąca. Wtedy się odbywa giełda staroci w Wodzisławiu. Pierwsze znajdki.
Tych szajba ja, po tych szajbach jakiej wielkości, wiesz, ale on jest dobry, cały zestaw kupił, nie? Jeden, jeden do trzech, no to i dobrze, nie? Proszę.
Radyjka eleganckie. Jeszcze pamiętało, jak się takich odtwarzało hity C D, kasetki. Smart, smartwatch. <laughs> O, tu mamy super. Super są te klosze. Tu jakieś skrzynie.
I czekolada. Zjedzona.
Ta druga większa jest.
Taśma. O, jaki aparat fajny.
Idziemy.
No.
A to pan chce na siebie? No to przy, nie trzydzieści jeden pan ma. To nie jest trzydzieści jeden. To jest dwadzieścia.
Są zegarki, ale wszystko Chiny. No, trochę ludzi jest. Jeszcze widać, że się niektórzy rozkładają, bo jest no nie wcześnie, ale dziewiąta. Jak na te warunki pogodowe to idziemy szukać. Na razie same śmieci. Jakieś wojskowe przedmioty. W kołach. Pamiętacie te hity? I tu pamiętam, jak babcia w takim czymś babkę piekła. sto trzydzieści.
Tak, tak. Dziękuję raz jeszcze.
Super te żołnierzyki na takich platformach małych.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nawet coś dla wędkarzy, jakieś stare.
Fajny kucharz do restauracji. K F C albo pierogarnia u Janusza. Turbo wielka czacha.
No widzisz, te same.
Hej Martynka, do tej świnki będzie pasować. Każdy będzie pasować. Chodź po to.
Hungary, Hungary, to jest, nie wiem, co to jest. Jakiś... Ej, patrz!
Tu wystawka prawie jak w kinie. Multikino Wodzisław. Co siadamy, ciekawe jaki widok by był. O.
Wieża.
Ach, żeby zaś tu pogoda jak ostatnio, wiesz? Że już była naszykowana, a to kurde nic.
A to jest...
Lampki świąteczne, ledy.
Ja widział to.
Mm.
Nie jest teraz pewny mi teraz. Ja mu powiedziałem jeszcze dzisiaj tak to go.
No, jak dupnął cena, to myślę, że
Ja, ja to mi
Różnie.
Ten pierwszy, Agatko, na tym pierwszym zdjęciu były te dwa, nie?
Najlepsze kosztuje.
No ja.
Te zegareczki po ile?
Ale szkła w tych koszykach to dużo pobrali ludzie szkła. Źle zrobił początek, nie?
Godą mu, że musimy się spotkać, bo urodziny Agnieszka do Warki jadę.
Nie, to żeliwne sprawy. Tu, tu są osiedle. Tam, gdzie była ta figurka.
Bo takiej nie znajdziecie, bo jest ciężko już teraz taką znaleźć. W tym stylu.
Ile to imadło?
To nie można wszystkiego kupić.
Pytaj i weź całą skrzynię, jak chcesz. No to taki zimnie, kurczę. Dobry.
Dobry.
Taśmy. Chcę taśmy.
Już wiadomo wszystko. Dzięki. E, taśmy są nowe, te są po dwie dychy.
Wielki, ja?
No i po giełdzie udało mi się kupić bardzo fajny zegarek kieszonkowy Wostoka. Były dwie sztuki, na jednym stanowisku była sztuka no w opłakanym stanie i gościu chciał osiemdziesiąt złotych, a ten stówka, ale jest stan idealny, więc turbo dużo łowych nie, łowów nie było, ale jestem zadowolony bardzo z tego, z tego modelu. Ja z wami się żegnam i zapraszam was na kolejne odcinki. Do zobaczenia.